Popękany tynk cementowy. Co teraz zrobić przed nałożeniem gładzi? Zapraszam na film. Temat tynków cementowo-wapiennych, ciąg dalszy. W poprzednim filmie omawiałem, jak ja przygotowuję takie ściany do szpachlowania gładzią. Także jeśli jesteś ciekaw, obejrzyj sobie tamten film. A dzisiaj temat taki, jak to widzicie, ściana zmoczona, po to, aby pokazały się wszystkie pęknięcia. Często pojawiający się temat w komentarzach, pytania, jak naprawiać takie pęknięcia na tynkach cementowych. I w sumie odpowiedź moja jest krótka i prosta. W ogóle tego nie naprawiamy. Wszystkie takie drobne pajęczynki, które pojawiają się w szczególności po zagruntowaniu, po zmoczeniu wody, wszystko co widać dopiero po namoczeniu, są to tak zwane pęknięcia skurczowe, czyli tynk po prostu podczas schnięcia kurczy się i powstają rysy. Widać to również na betonie, na stropach, dlatego należy wszystkie betony wylane pielęgnować i podlewać wodą, aby zbyt szybko nie schły. Film tyczy się i ten temat tylko tynków cementowo-wapiennych, nie gipsowych. Gipsowy to zupełnie inny rodzaj. Tam spękania takie skurczowe nie występują. Jeżeli jest jakieś pęknięcie na tynku gipsowym, to najprawdopodobniej na ścianie coś się zadziało. Nie spotkałem się osobiście, aby tynk gipsowy był po prostu spękany. Tam to nie występuje. Jeżeli jest jakieś pęknięcie, to znaczy, że pękła ściana i należy to naprawić. Zupełnie inaczej jest właśnie na tynkach cementowych. Tu wszystko to akurat wyszło mało, ale za chwilę Wam pokażę ciekawsze pęknięcia. Tego w ogóle nie ruszam. Szpachluję na to, tak jak leci. Nic z tym nie robię. Tutaj akurat są nowe tynki, ale jak są stare tynki, bardzo mocno spękane, nieraz po właśnie zeszlifowaniu wszystkiego, to dosłownie tam jest pęknięcie na pęknięciu. Jeżeli na farbie nic takiego nie było, to znaczy, że to są pęknięcia również jakieś skurczowe, stare i też się tym nie przejmujemy. Sprawdzamy, czy tynki nie są głuche. Bardziej martwiłbym się o to właśnie, że będą gdzieś odparzone, niż to, że są rysy i wyjdą gdzieś tam po gładzi. Więc na starych tynkach również te wszystkie, a nieraz tam naprawdę duże te pęknięcia wychodzą. W większości też nie naprawiam. Jakieś te największe tylko naprawię, cała reszta zostaje. I teraz jak naprawić takie pęknięcia, jeśli są już na tynku i uznacie, że to jest coś poważniejszego niż tylko po prostu rysa skurczowa. Wyskrobuję, powiększam to pęknięcie, coś na wzór krawędzi ciętej na płytach gipsowych, gruntuję, uzupełniam masą konstrukcyjną proszkową, na przykład Uniflot, Vario, Cekol C40. Czekam przynajmniej do związania, a masa będzie twarda.
lub do pełnego wyschnięcia. W sumie robię tak samo jak na płytach GK, gdzie przygotowuję spoiny cięte, które mam fazowane. Potem idzie kolejna warstwa, a w niej wtapiam już fizelinę. Można to rozszpachlować potem trochę szerzej tą samą masą i na to już lecimy gładź. Jeżeli pęknięć jest bardzo dużo, można je powiększyć, pouzupełniać, a później zatopić fizelinę z metra w masie jakiejś gotowej, do tego przeznaczonej, czyli na przykład masy w typie 3A. Ewentualnie jakieś są kleje systemowe, ale na nich nie pracowałem. Klej do tapet podobno również można użyć, również na tym nie pracowałem. Zdarzało mi się zatapiać taką fizelinę w Cekolu F16 bez problemu, trochę rzadszy, przetapiałem przez masę bez żadnego problemu, lub typowo masą w typie 3A, którą można zastosować również do spoinowania płyt GK z taśmą. Osobiście raz mi się zdarzyło poprawiać sufit po innej ekipie, gdzie cały był popękany, łączenia odchodziły i tam właśnie została użyta masa gotowa i fizelina wklejona po całości i na to już standardowo poszło gładź. A pęknięcia, którymi można bardziej, powiedzmy, się przejmować i na pewno je naprawiać, to występują na przykład w takich miejscach. Narożnik leci strzelony tu gdzieś przy oknach, przy drzwiach, gdzieś od narożnika leci długa rysa pęknięta, no to już jest bardziej prawdopodobne, że jest to pęknięcie ściany, a nie tylko jakaś tam rysa skurczowa na tynku. Tutaj jak widać tu rysa, tu rysa, tu rysa. Tego w ogóle nie było widać, dopiero po namoczeniu. I tym kompletnie się nie przejmujemy, szpachlujemy tak leci i nic się z tym nie wydarzy. A tutaj jak już widać konkretne rysy, konkretne pęknięcia, ale to również są rysy skurczowe. Na 99,9% to nie jest jakieś pęknięcie ścian, które później się pokaże. To wszystko są rysy skurczowe tynku. Może było grubiej, szybciej podeschło. I tak to wygląda. Sufit również jest cały potrzaskany, ale ja z tym nic nie będę robił. Na to pójdzie gładź i z tym się nic nie wydarzy. Szczególnie jeśli chodzi o gładzie gotowe, które same w sobie już są bardziej elastyczne, bardziej odporne na takie późniejsze spękania, więc te delikatne ryski zamaskują. Jest coś takiego jak farba mostkująca, ale Jak dla mnie bez sensu używanie takiej farby na tynki, które będą tak szpachlowane. Ja wyznaję zasadę, że na farby gładzi się nie nakłada, a szpachluje się na surową powierzchnię. Więc bez sensu byłoby użyć najpierw farby, a potem tą farbę szpachlować. Co innego, jeżeli ktoś nie chce robić gładzi i te tynki zostają do malowania, no to w takim przypadku powiedzmy zasadne byłoby użycie jakiejś tam farby mostkującej, która ta delikatne rysy gdzieś tam połapie, pozakleja. Ale to raczej delikatne. Te, które Wam pokazałem przed chwilą, wątpię, żeby to przykryło. A to bardziej chodzi o jakieś takie tam pajęczyny, żeby potem na farbie to nie wychodziły. Dobra, w tym filmie to na tyle. Mam nadzieję, że przydał Wam się. Sporo osób często właśnie pyta o naprawę pęknięć. Nawet pod ostatnim filmem były, co robić z pęknięciami na ścianach. No to macie odpowiedź. Nic nie robić. W przypadku tynków cementowych jest to całkowicie naturalne. A te pojedyncze rysy, które gdzieś powiedzmy w narożnikach się pokażą i są takie niepewne, to traktujemy tak samo jak połączenie cięte na płytach GK i wykonujemy to dokładnie w taki sam sposób na tynku. Z tym, że jeżeli ściana będzie nadal pracować, to pęknięcie będzie się jakby pogłębiać, pracować, no to żadne tam łatanie powierzchowne Wam i tak nic nie da i prędzej czy później to szczeli. Będzie to pękać tak długo, dopóki ściana nie przestanie gdzieś tam pracować i to połączenie nie przestanie się powiększać, rozszerzać. Wiadomo, minimalne ruchy fizeina zamaskuje. Pęknięcie, które powstanie pod spodem, nie przejdzie na wierzch, ale to tylko minimalne. Jak pęknięcie będzie się powiększać, to i tak strzeli, i tak strzeli. Także na to rady nie ma. Wszystkie takie naprawy są to tylko naprawy maskujące. Dobra, w tym filmie to tyle. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i odwiedzenia kanału. Na razie.